Kolejnym bardzo ważnym, o ile nie najważniejszym elementem ochrony przeciwpożarowej, tej pierwszego rzutu, czyli ludzi, którzy gdzieś tam znajdują miejsce tego pożaru, potrafią go szybko zlokalizować, zanim my nawet w terenie go zlokalizujemy, to jest coś takiego. Czyli wieża. Wieża dostrzegalnia, na której przez kilkanaście godzin siedzi pracownik. Jego zadaniem jest wypatrywanie dymu, który się pojawi nad koronami drzew. Podaje on namiary kątowe, pod jakimi widzi ten dym, ten dym. Później na padzie pokażę Wam, jak to, yy, jak to yy, jest, yy, jak te dane są wykorzystywane, czyli z kilku wież obserwacyjnych, bo mamy na terenie naszego nadleśnictwa sieć takich wież obserwacyjnych, których zadaniem jest właśnie zabezpieczanie ewentualnego dostrzeżenia ewentualnego pożaru. I pracownik, który tam siedzi, podaje namiary kątowe, pod jakim kątem widzi dym. No, jest takie specjalne malutkie urządzonko, kolimator z podziałką kątową i on jest synchroni-, wszystkie, wszystkie punkty, czyli wieże plus yy, obserwacyjne, te dostrzegalnie, plus kamery, yy, mają wspólny, wspólny kierunek zero, czyli kierunek północny i potem podziałkę kątową. I dlaczego tak jest? No, jest to potrzebne, żebyśmy byli w stanie określić faktyczne miejsce wychodzenia tego dymu nad korony drzew, a potem, jeżeli mamy taką wstępną koordynatę spadu podaną, to my już w terenie leśnicy poszukujemy faktycznie tego dymu, tego, tego miejsca pożaru i już są zadysponowane jednostki pożarowe, które przeciwpożarowe Straży Pożarnej, czy to Państwowej Straży Pożarnej, czy Ochotniczych Straży Pożarnych z naszego tutaj regionu, z naszego powiatu.
Jeszcze jednym elementem tej ochrony pożarowej, którego no raczej Wam nie pokażę, bo ten człowiek <laughs> po prostu jest cały czas gdzieś w ruchu, jest specjalista służby leśnej do spraw ochrony pożarowej. Jest to człowiek, który jeździ takim samochodem podobnym do straży pożarnej, tylko mniejszym. Jest to jakiś pick-up, na pokładzie którego często jest motopompa pływająca, czyli tak zwana żaba. Ma zbiornik około pięćset litrowy. Ma cały system gaśniczy, który może łącznie z preparatem w postaci piany, który może do, dodać do zasobnika z wodą i, i też takie malutkie zarzewie ognia może e, gdzieś tam na szybko ugasić lub e, ograniczyć ten, ten, ten e, zarzewie tego ognia do tego stopnia, że wezwane jednostki straży pożarnej czy lotnictwa już mogą mu w tym dalszym pożarze pomóc. W gaszeniu tego pożaru po, po, to potrafią mu pomóc. A on właśnie wstępnie może, może sobie gdzieś tam rozpocząć jakiś mały element gaszenia. No to tyle. Potem się spotkamy na terenie padu. Dostanę zgodę na wejście na teren nadleśnictwa na, do, do punktu alarmowo-dyspozycyjnego i tam Wam pokażę, jak to faktycznie wygląda, w jaki sposób jest odnajdywane to miejsce w sieci wielu oddziałów, gdzie my zostaje zaobserwowany dym.